Hej, hej! Fani Expanded Universe opadli z krzesła, jak w trailerze Ahsoki zobaczyli dobrze znany z legend myśliwiec. E-wing. Jeśli jesteście ciekawi, co to za maszyna i czemu jest taka fajna, to zapraszam na film. Zdecydowanie warto poznać ten myśliwiec. Jak tylko zostawicie łapkę w górę dla algorytmu YouTube'a. Lecimy! E-wing był zaawansowanym typem myśliwca bojowego stworzonego dla floty obrony Nowej Republiki, oczywiście po upadku Galaktycznego Imperium. W założeniu miał być nowszą, doskonalszą wersją starego, wysłużonego X-Winga, która zachowa doskonałe właściwości ikonicznej maszyny, ale doda do niej sporo nowych rozwiązań. Widzieliśmy je, kiedy około 9 lat po bitwie o Yavin kapitan Porter i porucznik Callahan z Korpusu Myśliwców Gwiezdnych Nowej Republiki latali E-Wingami, ścigając Mandaloriankę Sabine Wren, która jechała na speederbike'u na planecie Lothal. Ale nie tylko w Ahsoce w kanonie je widzieliśmy. Znacznie później, w 1934 roku po bitwie o Yavin, baron Poe Macon posiadał E-Winga jako część swojej kolekcji znajdującej się w jego pałacu na planecie Cato Neimoidia. Podczas misji First Order Poe Dameron zobaczył E-Winga u Macona, gdy potrzebował pożyczyć od niego statek kosmiczny. Znacznie więcej wiemy o tym myśliwcu w legendach, bo to tam pojawił się po raz pierwszy. Myśliwiec ten po raz pierwszy pojawił się w komiksie Dark Empire, który został napisany przez Toma Veitcha, zilustrowany przez Cama Kennedy'ego i wydany przez Dark Horse Comics 21 kwietnia 1992 roku, oczywiście w USA, a więc szmat czasu temu. W Polsce te komiksy jako jedne z pierwszych komiksów gwiezdnowojennych zostały wydane w 1997 roku nakładem wydawnictwa TM Semic. Jak wyczytaliśmy, E-wing miał przewyższać osiągi maszyn serii X-wing pod każdym względem i miał zastąpić starszego brata w służbie Nowej Republiki. Jednak maszyna cierpiała na kilka poważnych problemów, gdy została wprowadzona do jednostek pierwszej linii. Najważniejszymi z tych problemów były kwestie awaryjności działek laserowych zamontowanych na skrzydłach i problemy z nowymi astromechami R7, które zostały zaprojektowane specjalnie dla E-Winga. Ponoć systemy myśliwca były tak skomplikowane, że starsze modele astromechów nie były w stanie sobie z nimi poradzić. Stąd była potrzeba zaprojektowania nowego robota. Późniejsze modele E-wing były jednak w stanie współpracować z wcześniejszymi modelami droidów astromechanicznych, takimi jak seria R2 czy R5. Republika wprowadziła E-Wingi podczas kampanii Wielkiego Admirała Thrawna, mającej na celu odbudowę upadłego Imperium. Myśliwiec służył później w walce z wskrzeszonym Palpatinem. Oczywiście cały czas, przypominam, mówimy tutaj o legendach, a nie o kanonie, chociaż zauważcie, niektóre rzeczy się bardzo mocno pokrywają.
Wyposażony w najnowocześniejsze systemy uzbrojenia, osłon i napędu, myśliwiec był niezwykle potężny i wszechstronny. Pełnił rolę myśliwca eskortowego i szturmowego. Miał wystarczającą prędkość, aby przeciwstawić się TIE Interceptorom i miał lepszy pancerz niż inne myśliwce Nowej Republiki, w tym X-Wing. Pomimo początkowych problemów, ulepszone modele E-Winga ostatecznie znalazły szerokie zastosowanie w Nowej Republice. E-Wingi odegrały znaczącą rolę w każdym starciu, od kryzysu Czarnej Floty, poprzez wojnę z Yuuzhan Vongami, a także później. Za czasów drugiej Galaktycznej Wojny Domowej projekt E-Winga dojrzał i znalazł się na wyposażeniu kilku elitarnych eskadr Galaktycznego Sojuszu. Jednak pomimo bycia bardziej zaawansowanym projektem, E-Wing nigdy nie osiągnął takiej samej popularności jak słynna seria X-Wing. Pojedynczy E-Wing kosztował 185 tysięcy kredytów, choć no, oczywiście mówię tutaj o tym w kategoriach ciekawostki, bo to informacje z RPG Star Wars i nie ma to absolutnie żadnego odzwierciedlenia w aktualnych źródłach. Znalazłem informację też, żebyście mieli porównanie, że nowy X-Wing kosztował 150 tysięcy kredytów, więc był no trochę tańszy. E-Wing miał 4 główne modele, a ostatni, czyli seria czwarta, został wprowadzony około czasów zdobycia Coruscant przez Yuuzhan Vongów. Nawet wtedy główną maszyną większości eskadr był X-Wing i oczywiście jego kolejne wersje. Droższy i nowocześniejszy E-Wing trafiał do niektórych elitarnych eskadr. Uzbrojenie myśliwca w legendach nie zostało nigdy dokładnie przedstawione. Na obrazkach widać, że miał 3 działka laserowe i jedną lub dwie wyrzutnie torped. Na rozmaitych obrazkach czasem pokazane jest, że działko nad kabiną było większe, podczas gdy inne obrazy pokazują, że było wielkościowo takie samo jak te umieszczone na skrzydłach. W jednym komiksie pilot E-Winga mówi coś w rodzaju uzbroić wszystkie turbolasery i działa jonowe. No ale to raczej dziwne, no bo myśliwiec tej wielkości nie miał ani turbolaserów, ani dział jonowych, choć no chyba że E-Wing miał. Dajcie znać, jak wam się podoba nowy myśliwiec we flocie Nowej Republiki. Skoro skierowano te maszyny na Lothal, mówimy tutaj już znowu o kanonie, to znaczy, że to ważna planeta w Republice. Przypominam, że większość informacji na temat tego myśliwca mamy z legend i też są one bardziej opisowe niż konkretne. Niemniej fajnie zobaczyć go w serialu Ahsoka. Dzięki wielkie za oglądanie, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z wami. Pa, pa!